Katolicki Telefon Zaufania, słucham.
Dzień dobry, bo ja proszę pani mam taki problem. Już, już się bardzo du dużo czasu się po prostu, się po prostu zbierałem, żeby zadzwonić na ten telefon.
Tak?
Bo wszyscy się ze mnie w szkole śmieją, bo, bo trochę niewyraźnie mówię. Nie wiem, czy, czy pani mi, mi może coś po, po prostu, po, po, po prostu mi, mi coś może poradzić.
No, myślę, że poradzi specjalista, oligo, ten, jak się nazywa ten lekarz, to od,
Nie mam pojęcia, proszę pani, że, że tego dzwonię, bo, bo myślałem, że, że, że tutaj są osoby kompetentne.
ale no ćwiczenia u, no, jak się nazywa ten lekarz od wymowy? Logopeda.
A proszę pani, bo się wszyscy ze, ze mnie śmieją os, ostatnio. K -k -k kolega mi powiedział, że, że mam głos jak hamujący pociąg i mi się, się bardzo smutno zrobiło.
No co zrobić, no tacy ludzie są, no nie wszyscy rozumieją problem. Tak będzie, no.
A mi się wtedy smutno zrobiło i, i prawie się, się, się posikałem, bo, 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 bo moczu czasami nie, nie trzymam tak, tak, tak jak należy. Mama mi, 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 mi pa, pa, pam, pampersy daje na nos i se, se bym się nie, nie, nie posikał. I, i się, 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 się śmieją ze, ze, ze mnie.
Ale to chyba też można jakoś leczyć.
A co, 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 pani, co, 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 co ja mam tylko w szpitalu być, być i żeby mnie nie, nie, nie leczyli?
Jak nie le-, znaczy, na pewno ćwiczenia u logopedy na pewno pomogą i wymowa będzie y, płynniejsza, wyraźniejsza.
A co, co, co to ma wspólnego z, z tym, że, że, że czasami sikam w, w nocy?
No to by trzeba iść do innego lekarza znowu z tym.
A, a co, co proszę pani, bo, bo my jesteśmy taką raczej bied, biedną rodziną i nie mamy na, na, na tylu le, lekarzy i, i, i same problemy są.
Lekarze są za darmo.
A jak to, to są za, za, za darmo, jak tu, tu Tusk w, w, wyrzucił dużo lekarzy i, i teraz nie ma lekarzy.
Jeszcze są za darmo. Jeszcze są.
Są na, na, na pewno?
Tak, tak, na pewno. Ale w szkole też powinien być logopeda.
A u nas w szkole to, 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 to nic nie ma, na, na, nawet ciepłej wody i, i nie mam co pić do herbaty, bo, bo czasami sobie herbatę przyniosę w czajniczku i, i nie mam gdzie sobie zaparzyć wody. U nas w szkole nic nie ma. Ostatnio przy, przywieźli kaloryfer, ale nie działał.
Mm. A gdzie jest ta szkoła?
W Katowicach.
No to w Katowicach nie, nie, taka szkoła, że tam czegoś nie ma.
Tak, taka szkoła, proszę, proszę pani. Taka, taka jakaś chujowa, chuj wie co.
Hmm.
To może mi pa, pa, pani coś, coś poradzić, bo, bo za herbatę nawet nie mam.
No ale...
I dziewczyny, dziewczyny się do mnie nie odzywają, bo, bo, bo mówią, że, że jak się chciały pocałować z jedną, to, to, to ją poplułem. <coughs> A, a, a tutaj sobie odchrząknąłem, bo, bo gruźlicę chyba mam.
A tam, nie wiem, różnicy.
Proszę pani, proszę mnie nie, nie zbywać, bo, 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 bo mi się smutno zrobi.
<clears throat> No nie, nie zbywam, nie zbywam.
Dobra, no to spierdalaj.